W Krakowie trwa bezprecedensowa inwazja gołębi. Ptaki zdominowały rynek główny, atakują przechodniów i niszczą zabytkowe elewacje. Mieszkańcy skarżą się na hałas i zanieczyszczenia.
Gołębi. Proszę zobaczyć, tysiące ptaków opanowały sukiennice, dachy, cały plac. Mieszkańcy uciekają z parasolami, turyści karmią je, inni próbują je odganiać. Służby miejskie nie
To, co Państwo widzą teraz na swoich ekranach, trudno w ogóle opisać słowami. Kraków zniknął pod falą gołębi. Według szacunków na rynku głównym może być nawet milion ptaków. Siedzą wszędzie.
Setki, a teraz już tysiące gołębi zajęły praktycznie każdy centymetr placu. Od pomnika Mickiewicza po dachy Sukiennic. Jak widać, ludzie próbują się schronić pod
Kurwa! Wszędzie gówna! Dosłownie wszędzie! Ławki, samochody, nawet pomnik Mickiewicza! To nie jest miasto, to jest kibel!
Krakowskim rynku, gdzie, proszę zobaczyć, to nie jest ustawione, tak wygląda codzienność karmienia, ojej, przepraszam, <laughs> stad gołębi. Ptaki czują się tu zupełnie swobodnie, nawet na mojej głowie.
Sytuacja jest całkowicie pod kontrolą. Pojawiło się kilka ptaków, ale to normalne w tej porze roku. Straż miejska działa, wszystko jest pod opieką. Nie ma powodów do niepokoju, naprawdę. Urząd funkcjonuje.